Witam serdecznie w pierwszych powakacyjnych iskierkach dla duszy. Nie będziemy co prawda spotykać się w tych audycjach codziennie, bo niestety pomimo naprawdę szczerych chęci nie jestem w stanie czasowo zapewnić takiej ciągłości audycji, ale przynajmniej dwa razy w tygodniu takie iskierki powinny się pojawić. Będą przeplatane też te dni innymi audycjami typu świetliste refleksje, audioboxy, czy też wirtualna kawiarenka, więc tych okazji do naszych wirtualnych spotkań no będzie dosyć dużo. Hmm, druga rzecz jeszcze taka, którą też przy okazji chciałbym poruszyć, tutaj zachowam tę formułę, gdzie na początku jest muzyka i będę też kończył muzycznie każdą audycję. Nie robię tego dla wypełnienia czasu, zrobienia gdyby przez to obszerniejszej audycji, tylko dlatego, że zwyczajnie po pierwsze lubię muzykę. Ta muzyka pozwala mi też trochę tak lepiej, skuteczniej wczuć się w klimaty audycji, a po drugie otrzymywałem bardzo dużo od Was różnych informacji właśnie, że taka formuła bardzo Wam odpowiada, ponieważ wielu z Was zwyczajnie jadąc na przykład do pracy czy przy zupełnie innych okazjach puszcza sobie takie iskierki, puszcza sobie różne inne audycje i po prostu słucha. Dlatego będą tak, a nie inaczej wyglądały różne audycje na kanale Widnokręgi, gdzie te różne przerywniki muzyczne, klimaty muzyczne będą takim stałym elementem. A dzisiaj, moi drodzy, dzisiaj, moi drodzy, dałem taki tytuł Odpoczynek i energia z pewną premedytacją, bo mamy co prawda już wakacje za sobą, ale wiadomo, jak to bywa z tymi wakacjami. Niby czas odpoczynku, a niekoniecznie ten odpoczynek potrafi zagościć w każdym z nas, pomimo jakiegoś urlopu, pomimo tych okazji, które powinny właśnie być tym momentem doładowania swoich akumulatorów. Ale to zmęczenie, zmęczenie niezależnie od tego, czy jest czas urlopów, czas wakacji, czy jakiekolwiek inne okazje ku temu, to czasem zmęczenie wcale nie przychodzi nagle, jak uderzenie, lecz osiada powoli, niczym kurz na zapomnianym parapecie.
Z początku niemal niewidocznie. Ukrywa się pod różnymi kolejnymi obowiązkami, różnymi uśmiechami, które potrafimy przybierać z grzeczności, z zadaniami, które wydają się do zrobienia na już. Koniecznie teraz, dzisiaj, jak najszybciej. Aż któregoś dnia budzisz się i czujesz, że, że coś w tobie nie współgra. Jakby twoja dusza chodziła przynajmniej o krok za tobą, nie nadążając za twoim tempem narzuconym przez codzienność. W takich chwilach, właśnie w takich chwilach szczególnie warto się zatrzymać i zapytać, czy, czy ja naprawdę odpoczywam? Czy tylko w takich chwilach nie robię nic? Czy może naprawdę pozwalam sobie na regenerację, czy tylko czekam, aż zmęczenie minie samo? Dlaczego warto zapytać i poszukać na to odpowiedzi? Bo odpoczynek to nie przerwa w pracy, ale świadomy powrót do siebie. Wielu ludzi uczy się żyć w trybie działania bez doładowywania. Ale tak jak telefon z rozładowaną baterią traci kontakt ze światem, tak człowiek bez tego wewnętrznego doładowania traci po prostu kontakt ze sobą. I nawet jeśli działa, rozmawia, tworzy, to robi to tak naprawdę z rezerw, z napięcia, a nie z tej czystej, potrzebnej pełni. Trzeba sobie jeszcze coś innego uzmysłowić, że nie musisz zasługiwać na odpoczynek. Nie jest on nagrodą, jest niczym oddech. Jest po prostu oddechem takim samym jak ten, który bierzesz nieświadomie co kilka sekund, a bez którego nie przetrwasz chwili. Tak samo twoja dusza potrzebuje przestrzeni. Przestrzeni, by, by w niej mogła powrócić do niezbędnej równowagi. Twój spokój to nie słabość, to, to solidny fundament, potrzebny fundament.
Może właśnie dzisiaj twoje ciało, pomimo wakacji, które były, pomimo być może urlopu, który miałaś, miałeś, próbuje tobie coś powiedzieć poprzez różne sygnały, poprzez ospałość, a może rozdrażnienie, uczucie przytłoczenia czy niechęć do działania. Nie traktuj tego jako przeszkody, ale jako głos z wnętrza. Traktuj to jak wołanie o chwilę ciszy, o łagodność, o zaufanie do rytmu, który, który przecież nie potrzebuje przyspieszenia. Pomyśl o swojej energii jak o wodzie w studni. Jeśli nie dajesz jej czasu na napełnienie się, zaczynasz czerpać z dna, z mułu, z tego, co już tak naprawdę tobie nie służy. Ale gdy dajesz sobie prawo do zatrzymania, czasami do nic nie robienia, bez poczucia winy, ta woda życia wraca, czysta, świeża, żywa. Nie zawsze musisz świecić jasno. Czasem największym przejawem twojej mocy jest to, że, że pozwalasz sobie właśnie zgasnąć na chwilę. Dlaczego? By powrócić z nowym światłem, z nową energią, z nową mocą. Świat nie przestanie się kręcić, jeśli się zatrzymasz. Ale może właśnie wtedy to ty zaczniesz poruszać się w zgodzie ze sobą. Dlatego nie szukaj usprawiedliwień dla swojego zmęczenia. Ono nie jest kaprysem, ale ważnym sygnałem. Zaproszeniem do głębszego wsłuchania się, do tego, by zrezygnować na moment z roli wykonawcy i znów stać się po prostu obserwatorem własnego wnętrza. Gdy naprawdę odpoczywasz, to nie tylko ciało się regeneruje, ale i myśli stają się klarowniejsze, twoje emocje łagodnieją, A co najważniejsze, dusza zaczyna przypominać tobie o swoim prawdziwym głosie. O tym, czego naprawdę pragniesz. O tym, co cię porusza. O tym, co ciebie wycisza. Czasami największy dar, jaki możesz dać światu, to swoją obecną, ugruntowaną i spokojną wersję. Nie tę, która daje z siebie wszystko aż do wyczerpania, ale właśnie tę, która wie, kiedy zejść ze sceny i napełnić się ciszą. Dlatego pozwól sobie dziś na oddech bez celu, na spojrzenie w niebo bez planu, na chwilę, w której nic nie musisz udowadniać, bo w tej przestrzeni, właśnie tam, w tej twojej przestrzeni pojawia się prawdziwa siła. Taka, która nie potrzebuje hałasu, by być słyszana. Taka, która przywraca ciebie do życia. Jeszcze przed audycją postanowiłem sobie, że będę do tych iskierek starał się dla was oferować propozycję takiej krótkiej afirmacji. Kto będzie chciał, z tego skorzysta, ale na dzisiaj, na ten właśnie taki, a nie inny temat, na ten moment proponuję coś takiego, taką afirmację, abyście sobie powtarzali, kiedy, kiedy poczujecie na to chęć. Zasługuję na głęboki odpoczynek. Mój wewnętrzny spokój jest podstawą, fundamentem mojego światła i mojej mocy. Dziękuję Wam, moi drodzy, za to dzisiejsze spotkanie, za to, że chcecie się spotykać właśnie w taki sposób, słuchać tej iskierki, że cenicie ich wartość. A na zakończenie trochę takiej bardziej dynamicznej muzyki. Do zobaczenia, do usłyszenia niebawem.
You made my day, you made my day, you made my day, oh, day. You made my day, you made my day, you made my day, oh, day. Princess of mine, what have I done?
To deserve your royal time. 'Cause when you chose me, a simple man, you just made my day. You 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 made my day. I was just another guy. I thought I knew, but I guess love is blind. 'Cause when you chose me, a simple man, you just made my day. You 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 just made my day. You made my day. You made my day. Oh, day. You made my day. You made my day. You made my day. Oh, day. You just made my day. You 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 made my day.